Ścisłe trzymanie się kryterium ceny jako jedynego wymogu nie jest zbyt dobre dla całego rynku. Oczywiście cena musi pozostać najważniejszym i decydująca, a w niektórych obszarach najprawdopodobniej jedynym kryterium, ale jest mnóstwo możliwości, gdy obok ceny możemy stosować kryteria jakościowe. Oczywiście jest to bardzo trudne i wymaga dużego wysiłku, żeby przygotować specyfikację istotnych warunków zamówienia, który jest podstawowym dokumentem przy przygotowaniu postępowania o zamówienie publiczne, ale wydaje nam się, że są momenty, czy są obszary, w których oprócz ceny możemy stosować inne kryteria. Jako Związek Pracodawców Stratera Med stoimy na stanowisku, iż zbyt duża ilość regulacji i przepisów nie jest dobra. Przepisy muszą być ogólne, w obszarach, w których powinny być szczegółowe, powinny być doszczegółowione, natomiast najważniejsze jest egzekwowanie przepisów i regulacji, a nie tworzenie kolejnych.